Witamy Państwa serdecznie w Energy Gaz Polska. Dzisiaj mamy tutaj Dodge'a Durango z silnikiem o pojemności trzy i sześć litra. Moc to jest dwieście dziewięćdziesiąt sześć koni i rocznik dwa tysiące szesnasty. Została tutaj zamontowana instalacja gazowa B R C Sequent Plug and Drive. Zajrzyjmy pod maskę. Jeżeli chodzi o komponenty, w tym miejscu tak naprawdę mamy tutaj większość komponentów. Jest to reduktor Genius Max obsługujący do trzystu pięćdziesięciu koni mocy. Tutaj znajduje się filtr fazy lotnej oraz filtr fazy ciekłej. Są to dwa filtry właśnie tutaj mm, filtrujące e, gaz w stanie ciekłym i lotnym. Jeżeli chodzi o wtryskiwacze gazowe, zostały one oczywiście zamontowane pod tą osłoną. Jest to sześć wtryskiwaczy tutaj żółtych już o największej wydajności. E, co do spalania, e, auto spala około piętnastu litrów benzyny. Po montażu instalacji gazowej będzie spalać siedemnaście litrów gazu, co zapewni nam tutaj całkiem spore oszczędności na poziomie czterysta dziesięć złotych na każdym tysiącu kilometrów. E, wcześniej właściciel wydawał siedemset pięćdziesiąt złotych na benzynę, teraz będzie wydawał jedynie trzysta czterdzieści złotych na gaz. Przejdziemy dalej. Jeżeli chodzi o przełącznik, został on oczywiście tutaj zamontowany po lewej stronie od kierownicy. Jest to miejsce wybrane przez klienta. Jest ono dobrze nawet widoczne z pozycji kierowcy. Pod klapką wlewu paliwa został zamontowany pełnowymiarowy wlew. Nie wymaga on stosowania żadnych przejściówek. Odkręcamy jedynie ten korek i tankujemy. A po zamknięciu klapki jest on całkowicie niewidoczny. Jeżeli chodzi o zbiornik, został tutaj zamontowany zbiornik podwieszany. Widoczny jest on pod autem. Jest to siedemdziesięciotrzylitrowy zbiornik tankowany w osiemdziesięciu procentach, czyli do dyspozycji mamy pięćdziesiąt osiem litrów gazu i to zapewnia nam zasięg na poziomie trzystu dwudziestu kilometrów na jednym tankowaniu. Jest to oczywiście zasięg w cyklu miejskim, w trasie auto przejdzie znacznie więcej. Jeżeli chodzi o koszta montażu instalacji gazowej do tego modelu, koszt wynosi cztery tysiące sześćset złotych. Montaż odbywa się w ciągu dwóch dni roboczych, a całkowity zwrot kosztów następuje już po jedenastu tysiącach kilometrów. Więc zapraszam Państwa serdecznie z takimi autami na montaż e, instalacji gazowych do Energy Gaz Polska. Dziękuję.